Siemaneczko, z tej strony kanał Fizyczny Tuning, a dzisiaj wybierzemy się na co? Na kolejną wycieczkę rowerową. No nie rozpoczyna ze mną Daniel, bo nie mogę się z nim skontaktować, zresztą spróbujmy teraz. Halo? Halo, Daniel? Daniel, nie słyszę cię. Halo? Halo? No jak widzicie, nie dało się z nim porozumieć, ale prosi w tym momencie koleżanka, żeby poszła z nim na wesele, bo szuka partnerki i trzymajmy za niego kciuki, mam nadzieję, że mu się uda. A tymczasem lecę z Łukaszem, którego poznaliście w ostatnim odcinku, także zapraszam na odcinek. Mam nadzieję, że i tym razem nam się nic nie przydarzy, złego oczywiście, ale szukamy przygód, także ruszamy w końcu.
Damianie, a dlaczego ty masz rower nieprzystosowany do jazdy?
W sensie?
Nie nasmarowany.
Dostałem odpieprz od serwisanta Łukasza, że mam nieposmarowany łańcuch. Pamiętajcie, przed jazdą smarujemy łańcuch. <laughs> Ogólnie to zapomniałem włączyć aplikacji, bo w tym vlogu chciałem pokazać, ile kilometrów przejedziemy. Zapomniałem sobie włączyć. Na początku przejechaliśmy już około 6 kilometrów i startujemy teraz. Odliczanie. Czas start. <laughs> No, ale nie sugerujcie się czasem, bo ja nie zamierzam zatrzymywać czasu, jak stoimy, ile kilometrów na godzinę robimy, tylko po prostu rekreacyjnie, tak żeby było wiadome, ile kilometrów, ile, nie wiem, kalorii, jakieś takie pierdołki, to przynajmniej będziecie wiedzieć, my będziemy wiedzieć. No i może z czasem będziemy to porównywać gdzieś tam, jakieś robić lepsze czasy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także tym razem zaczęło się teraz, no i dojeżdżamy do kolegi, bo Daniel się z nami skontaktował. Cwany przywiezie sobie rower autem. <laughs> A potem udaje we vlogu, że jedzie z nami 20 km. A on podjeżdża autem. <laughs> Taka prawda jest, taka prawda, Daniel. Tak to robisz teraz. <laughs> No to on! Mówiłem o nim, że rower wiezie autem. Patrzcie! Patrzcie, to są dowody.
Zrobiłem 20 km.
<laughs> Przywitaj się.
To są dowody do filmu.
Ale się zmęczyłem, Jezus, cześć wszystkim, siemanko.
<laughs> Siema.
Siema tu, siema tu i siema widzom, cześć,
Siema tu.
No.
witam bardzo.
Tak się właśnie jeździ na rowerze.
Rozgrzewka musiała być w końcu, nie?
No. <laughs> Potem się robi...
I łańcuch nie nasmarowany.
Ty, ja dostałem opieprz od Łukasza. No, że mam nie na swoją ręce łańcuch?
Chłopie, patrz, mam nasmarowany. To.
Kochani, jedziemy.
Nie. Jedziemy, ruszamy. W podróż! Zapraszamy na pozytywnego vloga. <laughs> Tu będą wszystko kolorowe, family friendly, zapraszamy. <laughs> Tak, subskrybujcie. Na rowerze Daniela jest przycisk do subskrypcji, wciśnij się ten sam przycisk <laughs> pod filmem i zostawcie łapkę w górę. I jedziemy, bo inaczej dalej nie pojedziemy.
No i ręce się nie
Taka przerwa przerwa nad rzeczką i przerwa na...
Jest dobrze, przerwa
<laughs> Zobaczcie to sami.
na... Zobaczcie sami. Damian Jumper, ujęcie pierwsze.
<laughs> Tu jest... Jak to mówi w tym jumper?
Damian, tu będzie z 5 metrów, tu będzie,
Ty, żeby nie było 10...
Tu będzie z
dawaj.
Ty, żeby nie wyszedł epic fail tak jak ci na lodzie byli.
5 metrów. Tak, chcemy ożywić tego vloga, także ja też się chcę orzeźwić, ożywić.
No. To ty na pewno to zrobisz. Życzę ci powodzenia.
Jak się, Damian, czujesz? Jak się, Damian?
Ja powiem jeszcze takie
Czekajcie, czekajcie.
nawilżenie czuję ogromne <laughs> i schłodzenie. Mogę jechać dalej? Ja się spociłem. <laughs>
Ja nie skakałem, bo nie umiem pływać, ale chętnie bym to zrobił, chociaż by ciebie.
To dla was.
To jest dla was, wszystko dla was. Teraz idziemy na lody.
Żeby nogi vlogi nie były nudne, no.
Ale patrzcie, ładnie tu jest, nie? Ładnie.
A teraz b-roll. Ciach.
Koszulka tu sama możemy.
Chłopaki, czytaliście to?
Nie. Tak? Ale z pomostu jest zakaz, a tam nie ma pomostu, się nie liczy.
Dobra, nieważne. Widoczek równie zajebisty. Co myślisz, Daniel? Młyn Jacka, hotel, restauracja, spa. Musimy się tu kiedyś wybrać, bo jeszcze nie byłem, a dużo osób mi polecało sam basen tutaj. Patrzcie, jaki piękny budynek. Zaraz obok Wadowic. Jak się ta miejscowość nazywa? Jaszczurowa. No. Minęliśmy sobie trasę rowerową i patrzcie, co tu się dzieje.
Ach. <laughs> Co się nie da, wszystko się da.
Wszystko się da, no trzeba chęć.
No jedziemy.
Jedziemy.
I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back.
Pyszne lody w Wadowicach. Polecamy po takiej aktywności. Wskazane. Idziemy dalej.
I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me.
Nie wiadomo, ile jeszcze nagramy powrotu. Będziemy się raczej śpieszyć. Jest która?
Pół do dziewiątej. Tam jest zegar. No nie ma jeszcze.
20.
20 po, ale zaraz będzie ściemniać, więc tak nie będzie widać.
20 po ósmej.
Albo bardzo mało.
Zaraz zobaczycie takiego birolka ładnego z Wadowic.
That I never wonder what's the truth.
A teraz się, Daniel, pochwal jeszcze, czy masz partnerkę na wesele.
Mam. Firma wjechała.
<laughs> Możesz pozdrowić Magdę, bo się nagrywa.
<laughs> Pozdrawiam.
<laughs> No.
Jak najbardziej.
Lecimy, bo żreją.
In your eyes, there's a light that makes me blush. I won't look back when you're alone. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look.